Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: kłótnia między parą. Karty przełożyłam, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, słońce. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Giermek kielichów. Sedno, słońce. Karta Słońce to jest jedna z lepszych kart w tarocie. Ona zawsze mówi same pozytywy, że nam się coś spełni, wygramy coś. Niektórzy sprawdzą, kto jest ojcem dziecka. Zaplanujemy podróż, nauczymy się czegoś. Będziemy mieć dobre wyniki z egzaminu. Możemy zastanawiać się, dlaczego Batman ma zawsze piątkę z WF-u. Bo on ma zawsze strój i jest zawsze gotowy do drogi. To jest również realizacja życiowych planów. Para wpływa na siebie kojąco. Mimo to o coś się pokłócili. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. I zaczynają się schody. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Szóstka monet pokazuje człowieka, który daje, ale czyni to przede wszystkim z myślą o sobie. To jest również takie zaspokojenie potrzeb i takie chowanie się za czyjeś plecy. A to pokazuje taką niedojrzałość czy brak samodzielności. To jest również taka nierówność i dźwiganie odpowiedzialności za dorosłą osobę. Tutaj jedna ze strony może nie mieć takiej równowagi. Ciągle bierze. Wynik, odpowiedź, rada, giermek kielichów. Tutaj trzeba wyrównać, bo szale wagi nie mają poziomu. Komunikacja między kobietą a mężczyzną nie należy do łatwych. A w dodatku, kiedy nie ma w poziomie tych szal, to wiadomo, że kłótnia jest murowana. Kobieta może powiedzieć, że tam nie pójdzie, bo ma obcasy. A mężczyzna może powiedzieć, że on tam nie pójdzie, bo ma za ścisłe majtki. Dostaniemy szansę do wykorzystania, aby powróciła równowaga. Ta osoba zachwyca osobowością, ale ma do ciebie żal. Ale kiedy w odpowiedzi pojawił się giermek kielichów, to możesz mieć nadzieję, że wybaczy. Kilo cukru niech będzie równe 1 kilu cukru. Rozumiesz?
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.